Witam serdecznie. Pokażę Państwu, jak dodać konta portali społecznościowym w aplikacji tint. Logujemy się na stronie widocznej na ekranie. Loginy i hasła otrzymają Państwo od nas w oddzielnym e-mailu. Logujemy się, wpisujemy login i password. Po zalogowaniu do aplikacji widoczne będą Państwa konta założone przez nas. Wchodzimy w ich edycję. Pokażę, jak dodać dwa konta na przykładzie Facebooka oraz Google+. Ważne jest, abyście Państwo na tych profilach, które dodajecie, byli zalogowani. Ja jestem zalogowany na Facebooku oraz na Google+. Wchodzimy w Dodaj konto, klikamy na ikonkę Facebooka, łączymy się z Facebookiem i bardzo ważna informacja w tej chwili, musimy zezwolić aplikacji tint na dostęp do naszych profili publicznych przez kliknięcie OK, akceptujemy to. W tej chwili konto Facebooka zostało dodane, widoczne jest to w tym oto miejscu. Gdyby Państwu coś się nie udało, zawsze przyciskiem Remove możemy usunąć dane konto, podłączyć je jeszcze raz. Tutaj widzimy już informacje, które zostały pobrane z tego konta testowego. Także wszystko jest w porządku. Dodam kolejne konto Google Plus. Dokładnie robi się to w ten sam sposób, tylko wpisujemy tutaj nazwę swojego profilu. Również łączymy się z tym profilem analogicznie do aplikacji Facebook. Musimy zaakceptować dostęp.
Po zaakceptowaniu aplikacja łączy się z naszymi kontami, pobiera nasze posty. Możemy użyć ikonki refresh. Wówczas te posty zostały ponownie pobrane. Możemy również spersonalizować widok. Tak naprawdę należy tylko zmienić tutaj kolor. Jeśli Państwu będzie się chciało, to numer tego koloru to #B7B9CC. Klikamy OK i tak naprawdę te ikonki są w kolorze Państwa strony. To tyle tytułem wstępu. Po tej czynności będziecie Państwo już widzieli na stronie Satori posty z Państwa kont społecznościowych. W tej chwili, jak Państwo zauważyli, załadowały się 2-3 posty z naszego konta testowego. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam.